Cześć, tu Michał, a to podcast Lekki Stan, Oddech, Mindset, Medytacja. Serdecznie zapraszam Cię do odsłuchania lub obejrzenia dzisiejszego odcinka. A dzisiaj będzie o traktowaniu siebie. Nie siebie nawzajem, ale siebie samej, siebie samego. Inspiracją dzisiejszego odcinka jest książka już, która ma parę lat, ja którą właśnie spoglądam. Książka Jordana Petersona, dwanaście życiowych zasad. I możemy mieć różne zdanie o profesorze Petersonie, różne podejście do jego metod, zwłaszcza ja mam taki ambiwalentny stosunek do jego podejścia do wychowywania dzieci, które opisuje w tej książce akurat. Ale druga zasada, to znaczy traktuj siebie tak, jakbyś traktował najbliższą ci osobę, jest mi szczególnie bliska i bardzo do mnie przemawia. Dlaczego? Przede wszystkim należy zdać sobie sprawę, że jesteś osobą, z którą spędzasz najwięcej czasu. Spędzasz ze sobą dwadzieścia cztery godziny na dobę. I nawet nie od urodzenia, ale od poczęcia aż do śmierci. Jeżeli wierzysz w życie pozagrobowe, to wtedy też będziesz spędzać czas ze sobą. I oczywiście w twoim życiu pojawiają się różne osoby. Pojawiają się dzieci, pojawiają się partnerzy, partnerki, pojawiają się przyjaciele, pojawiają się znajomi. Rodzice są z nami, z większością z nas, przez jakiś czas na tym świecie. Albo jeden rodzic, albo opiekun, jakkolwiek. Ale większość czasu spędzasz sam, sama ze sobą. I teraz, czy nie warto by było mieć w sobie największe wsparcie, najlepszego przyjaciela, najlepszą przyjaciółkę i osobę, która najbardziej cię kocha? No tutaj już widzę, jak niektórzy się wzbraniają, hola hola. Kochać siebie to się kojarzy jednoznacznie. Ale na początku zacznijmy od tego, żeby siebie zaakceptować. A żeby siebie zaakceptować, trzeba siebie zobaczyć. Trzeba siebie usłyszeć, trzeba siebie odczuć. Zobacz, ile osób nie lubi na siebie patrzeć w ekranie. Ile osób nie lubi siebie słyszeć, swojego głosu. Nie, nie tylko ty tak masz, że nie lubisz swojego głosu. Naprawdę gro osób nie lubi słuchać swoich nagrań ze sobą. Wiele osób nie lubi nawet się nagrywać. Dla wielu osób, mimo że teraz są modne TikToki, rolki na Instagramie, na Facebooku, To nagranie siebie do kamery jest trudne. Nie lubią siebie oglądać, nie lubią siebie słyszeć. To jak mają o siebie dbać? Osoby, której nie lubię słuchać, nie lubię słyszeć, unikam. I często ci ludzie unikają siebie i swoich myśli. Włączają telewizor, jak tylko wchodzą do domu. Włączają muzykę, kiedy są sami w samochodzie, słuchają radia. W autobusie słuchają innych rzeczy. No ty teraz słuchasz mnie, ale mam nadzieję, że nie dlatego, że nie lubisz być ze sobą, ale dlatego, że czujesz, że wartości, które ci przekazuję gdzieś pomiędzy słowami a tymi wartościami są spokój, obecność, lekki stan, są dla ciebie ważne. Bo tak naprawdę, robiąc małą dygresję, nie jest tak mocno ważny temat, jaki poruszam w tym podcaście, w porównaniu do tego, jak ważne jest to, jak się czujesz słuchając tego. Czy czujesz, że twoje ciało się uspokaja, że twój umysł czuje się swobodniej, mniej myśli w głowie są mniej natarczywe, są spokojniejsze. Jak twoje ramiona i barki się rozluźniają w tym momencie, kiedy tego słuchasz. Kiedy robię przerwy pomiędzy słowami, jak to na ciebie działa? I jak czujesz siebie? Bo ludzie lubią mówić, że czuję się dobrze albo czuję się źle. Co to w ogóle znaczy, czuję się dobrze? Że nic mi nie jest? Czy że jest mi dobrze? Sam, samej ze sobą. W swoim ciele. Tutaj chcę zwrócić uwagę na jedną rzecz, że często ludzie utożsamiają się ze swoim ciałem. Ja jestem swoim ciałem, albo ja jestem swoim umysłem, swoim mózgiem. Albo jeszcze inni, trochę bardziej abstrakcyjni, uduchowieni mówią, że jestem nieśmiertelną duszą albo procesem, który dzieje się gdzieś w przestrzeni. Z różnymi, z, z, z różnymi historiami spotkałem i każda niesie część prawdy, bo jak to się fajnie mówi, każdy z nas to cud. Ciało, umysł, duch, dusza. I każdy aspekt jest ważny w twoim życiu. Teraz trochę jest takie zastąpienie tego aspektu duchowego świadomością, że to jest właśnie świadomość. I że są różne poziomy tej świadomości, tak? To jest dość otwierające, a z jednej strony, a z drugiej. E, no może po prostu zostawmy, że to jest trochę otwierające.
Prawdą jest też, że jesteśmy procesem, że się zmieniamy przez całe życie. Ale kiedy masz podejście do siebie, patrząc na siebie, tak? Jeżeli widzisz siebie jako proces, to czy jestem dobrym, skutecznym procesem? Jaką miarą mierzysz to, że jesteś wystarczająco, że masz wartość, bo to też często się z tym spotykam, że ludzie mają obniżone poczucie własnej wartości. I niezależnie od tego, na jakim stanowisku są, jaką mają mm, pozycję społeczną, to nazwijmy, czy zasobność portfela, często mają obniżone poczucie własnej wartości, czują się niewystarczającym, syndrom oszusta. Raz mi jedna psychoterapeutka powiedziała, że syndrom oszusta to jest coś, z czym człowiek się zmaga przez całe życie. No nie do końca się z tym zgodzę, bo z traumą też można się zmagać z, do końca swojego życia i z nią walczyć, ale czy to, czy to ma być twój leitmotiv? Czyli motyw życiowy, który ciągnie się przez całe życie? No chyba nie. Bo jak o sobie myślę, kiedy myślę o sobie jako o oszuście albo z perspektywy, że jestem osobą chorą, uzależnioną, czy jakąkolwiek jeszcze inną, straumatyzowaną. Myślę o sobie jako o ofiarze. To nie jest myślenie wzmacniające. To nie jest ten mindset wzrostu, budujący mindset. Bo żeby dostrzec siebie i budować jakikolwiek wspierający mindset, czyli zestaw przekonań, musimy poznać swoje wartości, dotrzeć do swoich wartości. I niezależnie, czy na tym etapie życia te wartości wzięły, wzięłaś, wziąłeś ze środowiska, z otoczenia, od rodziców, czy są autentycznie twoje na bazie twoich doświadczeń i przemyśleń, to ważne, żeby je znać. Tak jak wspominałem wielokrotnie już w tym podcaście, u mnie podstawową wartością jest zdrowie, później miłość, później zaradność. Jakie są twoje wartości? Bo kiedy poznasz swoje wartości, to wtedy możesz postępować zgodnie ze swoimi wartościami. I to cię buduje. To buduje twój pozytywny obraz siebie. I wtedy możesz traktować siebie lepiej. Ale z drugiej strony, kiedy postępujesz wbrew swoim wartościom, ja na przykład długo myślałem, że trzeba płacić zdrowiem za pieniądze, dopóki nie zacząłem więcej płacić pieniędzmi za zdrowie. To no, moje życie nie było szczęśliwe i ułożone. I paradoksalnie, kiedy znalazłem lekkość w swoim życiu, zaopiekowałem się sobą bardziej, te pieniądze zaczęły bardziej spływać, kiedy one nie stały się gdzieś takim moim priorytetem. Ale zdobywając te pieniądze, sprzeciwiałem się wartości, jaką jest zdrowie. W ten sposób, w jaki to robiłem.
I zastanów się ty teraz, czy nie płacisz za swoje cele jakąś wartością. Może cele są okej, są dobrze określone, typu dostać awans, spłacić kredyt, mieć więcej zleceń, więcej klientów. Ale być może poświęcasz zdrowie, poświęcasz miłość, relacje, poświęcasz swoją wolność. Czy wydajesz w nieprzemyślany sposób pieniądze? Impulsywny, kompulsywny. Gdzie na przykład poczucie bezpieczeństwo finansowe jest dla ciebie mega ważną wartością. Wtedy, kiedy postępujesz niezgodnie ze swoimi wartościami, nie dość, że będziesz sabotować swoje dążenia do celów, to będziesz o sobie myśleć źle. Moim zdaniem to jest podstawa, którą należy brać pod uwagę co najmniej, kiedy chcemy pracować sami ze sobą. Odkryć to, co naprawdę w życiu jest dla mnie ważne, odkryć swoje wartości. I według tych wartości, niezależnie czy to są wartości jakieś świeckie, religijne, czy to są wartości wzięte z zewnątrz, czy naprawdę z takiego głębokiego wnętrza, to jeżeli postępujesz zgodnie z nimi, myślisz o sobie lepiej. Kiedy postępujesz przeciwko nim, myślisz sobie gorzej. To jest tak proste, a zarazem tak trudne. A jeżeli ty chcesz odkryć swoje wartości podczas konsultacji ze mną lub z Klaudią, odezwij się do nas na social mediach, Lekki Stan na Instagramie albo na TikToku i napisz jedno słowo wartości, albo napisz do nas maila kontakt małpa lekkistan kropka p l, kontakt małpa lekkistan kropka p l i napisz jedno słowo w temacie czy wiadomości wartości. A my się już do ciebie odezwiemy, umówimy konsultację i podczas tej konsultacji określimy, jakie masz wartości. A ty określisz, czy chcesz pracować dalej samodzielnie, czy z nami. Także to jest moim zdaniem pierwszy krok, żeby siebie zobaczyć, zaakceptować i myśleć o sobie dobrze. Określić to, co jest dla mnie w życiu ważne, a następnie zachowywać się tak, żeby to rzeczywiście był priorytet w moim życiu i tak ustalać cele. Także dziękuję Ci za dzisiaj. To był podcast Lekki Stan, Oddech, Mindset, Medytacja. Dzisiaj Michał. Zapraszam Cię do odsłuchu jutro, do kontaktu z nami i podziel się tym odcinkiem z osobą, która powinna myśleć o sobie dobrze. Trzymaj się, do usłyszenia, do zobaczenia jutro. Cześć.